Witam Was, kochani, w odcinku poświęconym XCOM 2, a właściwie dodatkowi Alien Hunters. I tu, kochani, mam do Was takie pytanie, ponieważ wyszedł dodatek, który dostarcza trzech nowych wrogów.
Although we were successful in defeating the genetically augmented Viper, we must remain vigilant, Commander.
Cicho, cicho, Tajgan, cicho. Dostarcza trzech nowych wrogów, trzy nowe bronie, które tutaj widzimy, siekiera, pistolet i taka kuszostrzelba.
All indications are that two of the test subjects remain, no doubt having escaped the facility before our arrival. I will continue to investigate Dr.
Dodatkowo mamy tutaj
Vahlen's research logs for any further details that could aid us in dealing with these creatures.
naprawdę cicho i stąd. Niestety, znaczy w dodatek można sobie zagrać na bieżącej kampanii, jednakże nie będziemy mieć już tej misji. Będziemy mieć nowe stworki, natomiast nie będzie misji. Teraz pytanie do Was, kochani. Czy zacząć nową kampanię, powiedzmy od momentu, kiedy mamy początek tych dodatkowych misji, to jest chyba trzecia lub czwarta misja, powiedzmy taka od początku gry, nie? Także ja już jestem po tej misji, także dopiero przed mrocznym wydarzeniem, w ogóle to jest przed projektem Avatar to się zaczyna. Także dopiero początek gry. Wszystkie mody poza jednym działają z tym Long War Officer Mod Pack, tam gdzie można po prostu sobie tworzyć własnego przywódcę. Także wszystkie mody działają. Dodatkowo są dwa mody, które mocniej zmieniają rozgrywkę. I na plus, i na minus. Znaczy jeden na plus mod, drugi na minus. Jeden to jest taki, że ja tutaj go nie pokażę, tu pokażę. Gdzie <clears throat> nasi ludzie mają... Nie tu, wróć. Musiałbym pójść na misję. To tam będzie pokazane. Zaraz, zaraz, zaraz pokażę. Tutaj mamy jakieś coś. Dobra, spoko.
Setting course for Sector 9, Western United States.
Bo sobie testowałem po prostu, czy wszystkie mody tutaj działają. I wszystkie działają oprócz jednego, nie? Ale to i tak go nawet teraz nie mieliśmy. <clears throat> Także ten nowy mod to są składy. Skład Cohesion, czyli takie, no właśnie, Cohesion Level. To jest takie, kurczę, jak to się nazywa? Integracja, coś takiego, nie? Że po prostu mod polega na tym, że im bardziej związani ze sobą są dani żołnierze, że często na misję na przykład wychodzą, wtedy rośnie im ten poziom właśnie przywiązania do siebie i to skutkuje tym, że się ma tam chyba przy 300 punktach, ma się na przykład tam plus 3 do tego, do strzelania, plus 2 do obrony, jakieś takie tego typu rzeczy małe, ale myślę, że fajnie to no tak wspiera rozgrywkę właśnie tym, że mamy tych właśnie tych samych ludzi, którzy po prostu są ze sobą. To jest ten jeden mod, a drugi to jest mod, to są nowe misje. I z tego co wiem, są trzy nowe rodzaje misji. Obrona w oblężeniu, coś takiego, zamiast szukania i ratowania cywilów tam przy odwecie Adwentu. No to teraz trzeba przetrwać chyba przez 12 tur i to jest naprawdę trudna misja i długa. Także to jest to i dwie inne misje to są porwać tego typa VIP-a, tylko że tutaj też musimy oczekiwać na Sky Rangera, aż on powróci, także to jest fajna misja. I druga, coś w podobnym stylu jest inna jeszcze. Także jakby to przemawia za tym, żeby zacząć nową kampanię od momentu, kiedy jakby dostaniemy no pierwsze wzmianki na temat właśnie nowej zawartości dodanej w Alien DLC. Także, jakie pytanie jest właśnie? Pytanie jest takie, czy ignorujemy jakby Alien DLC, to znaczy on i tak będzie, tylko że będzie mieć nowe potworki, ale no jakby bez żadnego tła fabularnego w tym wszystkim. Czy jednak zaczynamy od początku? Oczywiście postaci, które będą, które były, znaczy nasi żołnierze, no to oni będą po prostu, postaram się stworzyć tak samo <clears throat> właśnie naszych żołnierzy, czyli waszych żołnierzy, mogę tak powiedzieć, w ten sam deseń. Natomiast wywaliłem w ogóle, zaraz pokażę. Wywaliłem klasę tego tanka, ponieważ on miał strasznie słabe te umiejętności. Natomiast dodałem nową klasę Storm, Shock Troopera, jest Shock Trooper pisany razem i Shock Trooper <laughs> pisany osobno. I to są dwie różne postaci, ponieważ to jest to, co znamy, ten Shock Trooper i Shock Trooper, on powinien być tu Stormtrooper tak naprawdę nazwany. To jest fajna postać, to są nowe, nowe rzeczy dodane, które zdolności żołnierza, które dodają na przykład to, że on tutaj ma <clears throat> miotacz ognia w ogóle wpisany w ten, tutaj w nadgarstek, także nowe, nowe rzeczy. Dużo, dużo, dużo lepsze. No a wszystko to, co będzie, to wszystkie były, co były mody, to są, poza właśnie tym, że nie można sobie już tworzyć własnego dowódcy. Ale ogólnie wszystko działa. No i dodatkowo tutaj jest nowe rzeczy, ile mamy pozabijanych, nie? Co do nowych broni, czy to teraz, kurde, pokazywać? A, mogę pokazać w sumie.
Jedną nową bronią właśnie to jest ten miotacz ładunków, gdzie jest lepszy, dodaje 15 do celności, natomiast i ma szansę na ogłuszenie 20%, trochę większe obrażenia niż tu mamy 3,5, tu mamy 6,8. To jest pierwszy poziom, nie? Tak jak tutaj mamy karabin szturmowy i tak dalej. Także tak to wygląda. Tylko że ma niestety jeden tylko no bełt, można tak powiedzieć. Jeden bełt i trzeba go przeładowywać. To jest fajna sprawa. Drugą bronią, nie ulepszenie, tylko wyposażenie. Drugą bronią to są... To jest pistolet, ale tutaj go nie pokażę, musiałbym znaleźć snajpera. Albo tu pokażę, skoro już jestem. Mroźna bomba. Fajna sprawa, o małym zasięgu. Niestety, bo widzicie, promień ma 2, a zwykły granat ma promień 3, także jeszcze mniejszy niż granat. Natomiast zamraża wszystkich przeciwników w polu rażenia. <clears throat> Przez jedną turę, tak naprawdę, czy przez jedną? Tak, przez jedną turę. Ale fajna sprawa i to jest tylko jeden ten granat, tak samo jak mamy ten wystrzeliwacz bełtów, także to jest tylko jeden i nie można go powielić, więc tylko jeden granat mamy taki. Tak samo jedną broń. Ale fajna sprawa, ja zamroziłem tym granatem trzech przeciwników, także daję radę. Dodatkowo szukam snajpera, właśnie jest. Mamy pistolet Strażnika Cienia, który ma chyba, nie, takie same ma obrażenia. Szansa na trafienie krytyczne ma większą i celność ma większą. I co jest fajnego tutaj, jeżeli nasz snajper, bo to jest tylko dla snajpera, nie można gadać komukolwiek innemu. Jeżeli snajper zabije jakiegoś przeciwnika z pistoletu, to wejdzie w tryb właśnie ukrycia. To jest mega, tylko że zauważyłem, że wejdzie w tryb ukrycia, jeżeli nikt go nie widzi. Ale to jest naprawdę mega sprawa i to nie trzeba mieć naprawdę tej... Znaczy on za każdym razem wchodzi w tryb ukrycia, także to nie jest... <clears throat> Znaczy to jest to trochę opinie. No i wiadomo, większa celność. Także to chyba tyle. Także to są te trzy nowe bronie dodane w dodatku. Mamy tam sporo jeszcze rzeczy. Aha, jeszcze tutaj ten, powiem, że odblokowałem sobie wreszcie ten tryb, gdzie można zmieniać wszystko już od początku. Także wiecie, blizny, nie blizny, nastawienia i tak dalej. Także mamy trochę nowych blizn, aczkolwiek tutaj to może słabo będzie wyglądało. Brak. Tak, maska, brak. <laughs> Wzór na chryzali, dodatkowe farby, fajne.
Archony i tak dalej. Na razie damy brak i opaskę na oko damy brak. Może nawet zarost wyeliminujemy, co by pokazać. Są nowe blizny, które są naprawdę fajne i na przykład ta opaska na oko wreszcie ma szansę. Tutaj są ten z dodatku. <laughs> Tu mamy Jokera. Fajna sprawa. X połączone, masakra. Podwójne przecięcie przez oko. To jest właśnie to, że wreszcie można opaskę tutaj na oko wtedy wstawić. I to działa. Tu mamy poprzeczne i oparzenie. I to oparzenie to jest masakra, nie? No, także tak to wygląda. Tu. O i teraz to ma jakiś sens, nie? <laughs> No, także nowych dużo rzeczy jest, natomiast nie ma nic niestety związanego z ubraniami. Blizny, te farby na twarz, nowe bronie, trzech nowych, właściwie czterech nowych przeciwników, z tego co zauważyłem póki co. No i oczywiście wszyscy nasi przeciwnicy, jeżeli chodzi o mody, też zostaną. A, i wywaliłem ten tryb odpoczynku po misjach, bo wydaje mi się, że mamy za mało ludzi, żeby... No, trudniej jest jakby, nie? Przez te nowe misje. Także wydaje mi się, że to wywalimy. I tyle. Także jeszcze raz ponawiam pytanie, czy zaczynamy od nowa? Czy kontynuujemy? To jest druga opcja. Czy zaczynamy od nowa w ogóle od początku, od początku? Czy... Znaczy, no bo to była pierwsza opcja. Czy zaczynamy od początku w ogóle kampanię całą od nowa z DLC, czy kontynuujemy naszą kampanię praktycznie, no tam dziwnie to będzie wyglądało, ale znaczy no nie tutaj jakby nie sugerujcie się niczym.
I did my best to get the new recruits ready for what they're going up against, but having the commander back is a bigger confidence boost than any speech.
Czy zaczynamy kampanię od nowa, ale od momentu, kiedy się pojawią właśnie te nowe rzeczy. Nowe misyjki. Wtedy będziemy mieć już przygotowanych kilku żołnierzy właśnie pod starą nomenklaturę. Tak, jak widzicie, tu snajper jest, wszystko jest, Rogue, Infantry, ten Shock Trooper drugi. Naprawdę ma fajne, fajne te umiejętności ma. I czy zaczynamy coś? Czekajcie, bo się zastanawiam nad opcjami jeszcze. No nie, są tylko trzy opcje. Czy zaczynamy od początku, czy zaczynamy od początku, ale od momentu pojawienia się nowych misji, czy kontynuujemy starą kampanię? O tak.
Tutaj tak to mogę pokazać. Nie ma znaczenia. Klasy są właśnie takie jak były. Grenadier, Guerrilla, Infantry, Rogue, Shadow, Shock Trooper, Shock Trooper drugi, specjalista, strzelec wyborowy, łowca, snajper. No wywaliłem tego tanka, bo on te umiejętności jakieś takie nie były szczególnie przydatne. <clears throat> Także ten Shock Trooper ma, ten drugi Shock Trooper ma naprawdę fajne umiejętności. No dobra, także kochani, tyle. Dajcie znać pod tym odcinkiem w komentarzach i na jutro będzie odcinek przygotowany już według waszych komentarzy. Także dzięki kochani za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa. Jak będą pytania, to oczywiście piszcie w komentarzu, postaram się odpowiedzieć. Trzymajcie się, pa, pa.